Zapraszam wszystkich też serdecznie, którzy by chcieli poprawić właśnie swoje sylwetki, czy to budować masę mięśniową, czy poprowadzić redukcję, zarówno jeżeli chodzi o siłownię, jak i właśnie robienie formy w domu, bo tutaj właściwie pokazuję Wam, że można robić tą formę kompletnie bez żadnej siłowni, bez żadnych jakichś tych karnetów, tego wszystkiego, żeby uczęszczać. Niektórzy, no nie wiem, no z różnych powodów gdzieś tam na siłowni nie chcą być, albo po prostu jeżeli chodzi o czas, albo jeszcze inne jakieś tam swoje ktoś tam powody ma. A więc zapraszam do, po prostu do wiadomości prywatnej. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, to mogę, jest wcześniej już robiłem formę na siłowni i tam dość dobrą wykręciłem, ale nie chcę tutaj pokazywać. Zdecydowanie lepiej to wyglądało niż tutaj, było większe nabicie i tak dalej, rozmiary, a więc jestem w stanie kogoś poprowadzić online i taką po prostu usługę gdzieś tam mam. I jeżeli ktoś chciałby, to online mogę kogoś poprowadzić, jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej, jeżeli chodzi o redukcję masy mięśniowej, to zarówno na siłowni, jak i w ten sposób, żeby robić tą formę tylko i wyłącznie w domu. Także prowadzę treningi personalne na terenie Konina. Chodzi o Wielkopolskę, bo wiem, że jeszcze inny Konin w Polsce, także na terenie Konina jeszcze prowadzę treningi personalne. A więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam na Instagram, który macie w opisie, i wiadomość prywatną. Prowadzenie online i treningi personalne. Zapraszam. Siemaneczko wszystkim, witam wszystkich, a więc żeby tradycji stało się zadość, to zaczniemy od zaprezentowania sylwetki, jak to się ma już po miesiącu redukowania. Już jest, powiedzmy, że dość w porządku. Te fałdki już dużo tego nie ma. Jeszcze przynajmniej z miesiąc czasu zamierzam redukować. Tak się to prezentuje. Troszeczkę już tyłem. A więc co dalej? Jakieś takie szczegóły w piątek. W piątek będę nagrywał materiał, w którym pokażę i nagram to, jak te wszystkie wymiary wyglądają. Chodzi oczywiście o ramię, o talię i o klatkę piersiową. Jeżeli chodzi o wagę, to dzisiaj sprawdzałem osiemdziesiąt cztery przecinek cztery. Jeszcze raz przypomnę, bo niejednokrotnie ktoś się pyta, osiemdziesiąt sześć i pół była początkowa, a więc dwa kilogramy sto w dół. Szczerze mówiąc, myślałem, że po takim okresie jak ponad miesiąc troszeczkę więcej zejdzie.
Ale tak jakoś to dziwnie jest, że ta forma cały czas się poprawia. W talii na przykład schodzi, a ta waga jakby stała w miejscu, więc ja szczerze mówiąc jestem ucieszony. Waga nie jest jak dla mnie przynajmniej żadnym wyznacznikiem. A jeżeli w talii mi schodzi, jeżeli, ta, jeżeli ten tłuszcz cały czas schodzi się, redukcja posuwa do przodu, no to właściwie czego chcieć więcej, a te cyferki to właściwie, no to co one mają znaczyć, jeżeli patrzymy się w lustro i właściwie to wszystko widzimy, że rzeczywiście się zmienia na plus i ta tkanka tłuszczowa schodzi, plus jeszcze centymetry w talii schodzą, to czego można chcieć więcej? E, jeżeli chodzi o talię, bo dzisiaj sprawdzałem, początkowo było osiemdziesiąt jeden, dzisiaj jest już siedemdziesiąt sześć i pół, więc prawie że pięć centymetrów, cztery i pół centymetra w dół. Ja uważam, że jest to jak najbardziej w porządku. Też chciałbym zaznaczyć to, że zaczynałem tą redukcję raczej z dość niską tkanką tłuszczową. Raczej no, no nie było tej tkanki tłuszczowej zbytnio dużo, więc cztery i pół centymetra w miesiąc, ja jestem zadowolony. Tak jak już wcześniej mówiłem, myślę, że około jeszcze z miesiąc przynajmniej do końca wakacji zamierzam redukować. Zobaczymy też oczywiście, jak to na koniec wyjdzie, bo jeżeli nie będę zadowolony, to zapewne jeszcze dalej to troszeczkę pociągnę. Jeżeli chodzi o kalorykę, cały czas nic nie zmieniam. Cały czas planuję tą redukcję w ten sposób robić, jak wcześniejsze redukcje by polegały na tym, że tej aktywności początkowo nie było zbytnio dużo, tylko cały czas praktycznie ucinałem te kalorie. Tak teraz chcę tą redukcję poprowadzić tak, że kalorii nie zamierzam praktycznie w ogóle ucinać. Może pod końcówkę, jeżeli rzeczywiście będzie trzeba, to może z trzysta czterysta maksymalnie utnę. A tak cały czas chcę do-, dodawać tylko wyłącznie aktywności. Jeżeli chodzi o poranne cardio, to faktycznie to nic się nie zmienia, cały czas trzydzieści minut. Jeżeli chodzi o ten interwał, początkowo było trzy i pół minuty, teraz już jest pięć minut, czyli takich dziesięć sesji, dwadzieścia sekund pracy, dziesięć sekund przerwy. Jak najbardziej pozytywnie ten interwał wpływa i widzę, że to cały czas pomaga, żeby to wszystko do przodu szło. Więc właściwie to tyle z takiej informacji. Jeszcze raz powtórzę, że w piątek będę nagrywał te wszystkie wymiary i ten, ten materiał z piątku nagrywany zapewne w niedzielę wpadnie, jak to dokładnie wszystko wygląda, tak żebyście mieli to nagrane, wszystko z miarką, ramię, klatka i talia. A teraz bierzemy się za trenowanie.
Tak to na dzień dzisiejszy wygląda po pompeczkach.